Przecież, no przecież kurwa się nie da, stary. No przecież się nie da. My chodziliśmy, my chodziliśmy kurwa w, w butach, które były. Przecież, no przecież kurwa się nie da, stary. No przecież się nie da. My chodziliśmy, my chodziliśmy kurwa w, w butach, które były. Przecież, no przecież kurwa się nie da, stary. No przecież się nie da. My chodziliśmy, my chodziliśmy kurwa w, w butach, które były. Ja nie będę wam pierdolił, kurwa, ja nie wierzę, nie jestem rocznik pięćdziesiąty trzeci, kurwa, ja nie odbudowywałem Warszawy po wojnie. No ale kurwa, no chodziliśmy w butach, których, których były, no czasami z targu, czasami się jakieś nojaczki były. Ja nie będę wam pierdolił, kurwa, ja nie wierzę, nie jestem rocznik pięćdziesiąty trzeci, kurwa, ja nie odbudowywałem Warszawy po wojnie. No ale kurwa, no chodziliśmy w butach, których, których były, no czasami z targu, czasami się jakieś nojaczki były. Ja nie będę wam pierdolił, kurwa, ja nie wierzę, nie jestem rocznik pięćdziesiąty trzeci, kurwa, ja nie odbudowywałem Warszawy po wojnie. No ale kurwa, no chodziliśmy w butach, których, których były, no czasami z targu, czasami się jakieś nojaczki, kurwa, trafiły na święta. Nie było, kurwa, takiego dobrobytu i kurwa, wszyscy żyją. Ludzie wpierdalali cukier, kurwa, jedli, kurwa, trafiły na święta. Nie było, kurwa, takiego dobrobytu i kurwa, wszyscy żyją. Ludzie wpierdalali cukier, kurwa, jedli, kurwa, trafiły na święta. Nie było, kurwa, takiego dobrobytu i kurwa, wszyscy żyją. Ludzie wpierdalali cukier, kurwa, jedli, jedli, kurwa, zupki chińskie, kurwa, i nikt się za głowę nie łapał. No. To też jest niesamowite. A teraz, kurwa, te wszystkie dzieci, kurwa, to jedli, kurwa, zupki chińskie, kurwa, i nikt się za głowę nie łapał. No. To też jest niesamowite. A teraz, kurwa, te wszystkie dzieci, kurwa, to jedli, kurwa, zupki chińskie, kurwa, i nikt się za głowę nie łapał. No. To też jest niesamowite. A teraz, kurwa, te wszystkie dzieci, kurwa, to, to kurwa, cwele z białaczką. Nie kupisz im buta, kurwa, za sześć tysięcy złotych, kurwa, i mają <laughs> krzywą nogę. Ja pierdolę, kurwa, na chuj te dzieci w ogóle są. Nie no, chuj w te dzieci, stary. To, to kurwa, cwele z białaczką. Nie kupisz im buta, kurwa, za sześć tysięcy złotych, kurwa, i mają <laughs> krzywą nogę. Ja pierdolę, kurwa, na chuj te dzieci w ogóle są. Nie no, chuj w te dzieci, stary. To, to kurwa, cwele z białaczką. Nie kupisz im buta, kurwa, za sześć tysięcy złotych, kurwa, i mają <laughs> krzywą nogę. Ja pierdolę, kurwa, na chuj te dzieci w ogóle są. Nie no, chuj w te dzieci, stary.